E kurde blade, co wy tu robicie? Do wiaderka żeście mi się schowali. E, drogie dzieciaczki, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. W ogóle bardzo miło, że was znalazłem akurat teraz, bo nam się kończy semestr. 15 czerwca teraz kończymy semestr z naszymi fizycznymi uczniami, te wszystkie fizyczne lekcyjki, które mamy. Kończymy sobie teraz ten semestr i teraz przez wakacje zaczynamy ogarniać lekcyjki dla was, dla naszych subskrajberów na kanale na YouTubie. I teraz tak, 15 kończymy semestr, 16 Boże Ciało, później tam parę dni przerwy, akurat pozbieramy ludzików i jeśli ktoś z was chciałby taką fizyczną lekcyjkę ze mną, bo wie, że akurat, że mogę mu pomóc w rozwoju i korzysta z naszych lekcji, albo w ogóle chciałby się po prostu poznać, pogadać, zbić pionę, nie wiem, wypić browara, no to zachęcam was na takie lekcyjki. Jak widzicie, salka jest jeszcze rozwalona, ale fizycznie sobie będziecie mogli wtedy zobaczyć, jak salka wygląda. Jak będziecie właśnie chcieli lekcyjkę, to najwyżej zrobimy u mnie w chałupie, albo w ogródku wyciągniemy sobie jakieś krzesło, albo coś i zagromy se, domy se radę. Poradzimy se. W ogóle uwajdani jesteście, czekajcie, przeczymy włos. No, o, i gitara. No, to jeśli ktoś by chciał po prostu po 15 czerwca zbieram ludzików na właśnie takie lekcje fizyczne. I co? Ja jestem z Jordanowa. To jest taka miejscowość dokładnie w połowie drogi między Zakopanem a Krakowem. To jest tak, jak jedziecie z Krakowa na Zakopane, zawsze na Skomielnej, stoicie na światłach, bo tam jest w ogóle rzeźnia. Od tych świateł do mnie to jest samochodem z 5 minut dosłownie. To jakbyście z buta szli, to macie, nie wiem, z 20 minut, żeby z buta ze Skomielnej podejść do mnie, więc na spokojnie. Jeśli ktoś by chciał, to po prostu zachęcam was na takie lekcyjki, dawać mi znać, piszcie do mnie albo na naszym Facebooku. Pod spodem macie też numer telefonu do mnie, jakbyście chcieli to po prostu pisać. Ja ewentualnie oddzwonię, jak będę miał czas, bo jeszcze mam teraz lekcyjki, wiecie o co chodzi. Ale byłoby mi bardzo miło, żeby się z wami po prostu wreszcie spotkać, bo już tam parę osób do mnie pisało, że chciałoby w końcu jakieś lekcyjki i tak dalej. Więc drogie dzieciaczki, zachęcam was na takie lekcyjki fizyczne u mnie, a oprócz tego oczywiście będę wam nagrywał normalne lekcyjki, tak jak było cały czas na naszym kanale. Ale jeśli ktoś chce, no to możemy takie coś zrobić, możemy sobie fizycznie pograć. Dobra, drogie dzieciaczki. No w ogóle przy okazji, jeśli ktoś będzie po prostu jechał do Zakopanego na przykład albo w nasze okolice, no to nawet se właśnie może zrobić tak, że jedzie sobie na wakacje, a na godzinkę do mnie pyk, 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 cyk, cyk i w ogóle zagramy sobie, a później ciu, z powrotem na wakacje i jest elegancko. Więc drogie dzieciaczki, na razie trzymajcie się, miłego dnia. Przemyślcie se sprawę, bo możecie se z wujkiem pograć teraz przez wakacje, pamiętajcie. Dobra, na razie trzymajcie batki, miłego dnia.